Bruksizm, czyli silne mimowolne zaciskanie szczęk, to dysfunkcja stomatognatyczna o nie do końca poznanej etiologii. Wśród czynników ryzyka wymienia się czynnik emocjonalny, wady zgryzu, wady zębowe, a także wady postawy. Nieleczony bruksizm może doprowadzić do wielu problemów zdrowotnych, chociażby nadmiernego ścierania się zębów czy dysfunkcji stawu skroniowo-żuchwowego. Nierzadko doprowadza także do bólu głowy lub zawrotów głowy. Do leczenia tego problemu potrzebny jest zespół specjalistów, składający się z fizjoterapeuty, lekarzy stomatologów różnych specjalizacji, takich jak protetyk, chirurg stomatologiczny lub ortodonta. Nierzadko pomocny będzie logopeda lub, jeśli czynnik emocjonalny jest wiodący, także formy wsparcia psychologicznego.